Jest jeszcze indeks pochowanych. To jest projekt, który jeszcze trwa. Jest to inwentaryzacja cmentarza w Przeczycy, o którym powiem troszeczkę więcej dalej. Dalej mamy małe artykuły, które pomagają troszeczkę rozpocząć poszukiwania, mogą być troszeczkę rodzajem wskazówek. Dotychczasowe projekty. Pierwszy, digitalizacja materiałów z Archiwum Narodowego w Krakowie, Archiwum Narodowego w Przemyślu i Archiwum we Lwowie. Z Krakowa tutaj jest skanowane głównie są księgi ziemskie, a tam jest taki zespół Akta Miasta Pilzna, już prawie w całości został zdigitalizowany i udostępniony. Z Przemyśla głównie notariaty, czyli akta notariuszy i troszeczkę, troszeczkę katastru galicyjskiego. Natomiast największość, większość, największość, najwięcej skanów z katastrów jest właśnie z archiwum we Lwowie. Kataster został stworzony przez zaborcę austriackiego. Ich, jego głównym celem były cele podatkowe, czyli to były fasy podatkowe. Natomiast jest to bardzo interesujące źródło, jeżeli chodzi o genealogię, dlatego że tam przodkowie, nawet Poznia Chłopskiego, zostali wymienieni z imienia i z nazwiska, a także zostały tam wymienione, mm, przypisane im pola, którym, którymi musieli się zajmować. A dalej, mój, e, tak, digitalizacja ksiąg metrykalnych z kancelarii parafialnej w Przeczycy. A to jest coś, co zrealizowaliśmy w tamtym roku. Zeskanowaliśmy księgi od osiemnastego wieku aż po okres ochrony danych osobowych. W Polsce to jest sto lat dla urodzeń, czyli do tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, oraz dla małżeństw i zgonów to jest osiemdziesiąt lat. Dalej mamy digitalizację ksiąg Urzędu Stanu Cywilnego w Pilźnie, Czarnej, Dębicy, Żyrakowie, Brzostku i Jodłowej, czyli stały powiat. A tutaj sprawa przebiegła dosyć e, łatwo dla Pilzna i Czarnej, dlatego że nie było żadnych problemów. Troszkę przeciągnęła się sprawa e, w przypadku Dębicy, Żyrakowa, Brzostka i Jodłowej, dlatego że początkowo dostaliśmy odmowę a, i kierownicy Urzędu Stanu Cywilnego nie wyrazili na to zgody. Więc sprawa się trochę przeciągała, trafiła do wojewody, potem do sądu administracyjnego, aż w końcu wyrok został wydany i otrzymaliśmy taką zgodę. W zeszłym tygodniu zeskanowałem księgi z Dębicy, one teraz oczekują na obróbkę graficzną i zostaną udostępnione. No a Żyraków, Brzostek i Jodłowa czekają po prostu na dogodny termin, aż będziemy mogli je zdigitalizować. I ostatnie, inwentar-, inwentaryzacja cmentarza parafialnego w Przeczycy. To jest pomysł, który Został stworzony tak naprawdę, który przyszedł nam na myśl w momencie skanowania ksiąg metrykalnych. A, dlatego, że wyszła przy okazji potrzeba zinwentaryzowania tego cmentarza i to jest coś, czego się podjęliśmy, czyli stworzyliśmy mapę cmentarza, przeszliśmy przez cały cmentarz, zostało w tym momencie jakieś osiemdziesiąt procent, zrobiliśmy osiemdziesiąt procent, czyli dwadzieścia procent zostało. Mamy na ten moment ponad dwa tysiące nazwisk z imionami i z datami. Zostało, myślę, jakieś pięćset. A jak tylko pogoda dopisze, to myślę, że będziemy to wszystko kontynuować i, a, i wszystko będzie udostępnione na stronie internetowej. I teraz, jak już wspominałem o tej digitalizacji, o skanowaniu, o dostępu do tych wszystkich materiałów, pewnie zastanawiacie się Państwo, okej, dobra, mam te materiały, ale jak ja mam z nich skorzystać tak naprawdę, ale, aby rozpocząć to poszukiwania genealogiczne? I tak naprawdę nie różni się to za bardzo od tego, co wszyscy z Państwa robili prawdopodobnie w szkole czy w przedszkolu. To jest zwykłe wypisanie na kartce papieru ołówkiem wszystkich znanych faktów, które Państwo wiecie o swojej rodzinie, czyli imiona, nazwiska, daty, miejsca. Bardzo pomocnym do tworzenia takiego początkowego drzewa genealogicznego, genealogicznego jest archiwum domowe. Przez archiwum domowe rozumiem to, co trzymamy w piwnicy, w szafie, na strychu, a dokumenty, o których, których wartości chyba nie jesteśmy do końca świadomi. A dlatego, że możemy tam odnaleźć opisy aktów urodzenia, małżeństwa, chrztu, być może jakieś listy, pocztówki i przede wszystkim fotografie. A po archiwum domowym mamy wywiad rodzinny. Też bardzo często się zdarza tak, że dużo informacji nam umyka. Umyka naszej części rodziny. Zdarza się, że my już o czymś nie pamiętamy, nie pamiętamy anegdot, nie pamiętamy historii, nie pamiętamy dat, nie pamiętamy urodzeń. W takim przypadku bardzo popularnym jest wywiad rodzinny. Polega on po prostu na skontaktowaniu się z żyjącymi członkami rodziny, zapytaniu, czy posiadają jakieś informacje, które nam po prostu gdzieś umknęły. Być może posiadają inne dokumenty i pozwolą nam na sfotografowanie lub po prostu podzielenie się tymi materiałami, tak abyśmy my mogli jeszcze mm, urozmaicić nasze drzewo genealogiczne. I ostatnie, wizyta na cmentarzu. Wizyta na cmentarzu pozwala nam na uzupełnienie dat w naszym drzewie genealogicznym. Natomiast jeżeli chodzi o cmentarze, jest taki mała, mały z nimi problem, że daty bardzo często zostały wpisywane z pamięci. Więc nierzadko nie, nie, nie było na to żadnego dokumentu, nie było odpisu aktu stanu cywilnego. I tutaj też, żeby dać Państwu taki przykład, moja prababka jako datę urodzenia ma lipiec, ja sprawdziłem, był to luty. Dlatego tutaj do wszelkich informacji trzeba być troszkę bardziej krytycznym i jednak e, mieć na uwadze, że mogą być błędne.
To jest jeden z dokumentów, o którym ja nie miałem e, pojęcia, że istniał. To jest dokument, który znajdował się w archiwum domowym mojej babci, która zaraziła mnie genealogią i sprawiła, sprawiła, że robię to, co robię. To jest świadectwo szkolne, e, lata czterdziesty trzeci czterdziesty czwarty. Dlaczego to Państwu pokazuję? Pokazuję to dlatego, że to pokazuje, że to może nam uświadomić, jakie skarby przetrzymujemy u siebie w domu. A bardzo często nawet o tym nie wiemy i bardzo często niszczeją. Z innych rzeczy, fotografia. To fotografia znaleziona w albumie mojej prababci na Dolczówce. Nie mam pojęcia, kim są osoby na tym zdjęciu. Ale na tym właśnie polega genealogia, że zazwyczaj zajmujemy się, jak już jest troszkę za późno i nie mamy kogo zapytać o zidentyfikowanie tych osób. Ale czemu Państwu to pokazuję? Pokazuję to dlatego, że bardzo zależałoby mi na stworzeniu bazy fotografii, dlatego że jeżeli Państwo nie, nie są w stanie zidentyfikować tych osób, wcale nie oznacza to, że nie będzie innej osoby, która będzie w stanie to zrobić. Być może ta sama fotografia znajduje się w albumie u kogoś innego i być może inna osoba będzie w stanie zidentyfikować te osoby. Czasami rodzina nie chce ich udostępnić, są różne sytuacje, ale urzędy stanu cywilnego są bardzo otwarte, jeżeli chodzi o udostępnianie właśnie takich dat członkom rodziny. Urzędy stanu cywilnego, gdy powstawały, potrzebowały danych. Skąd te dane wziąć? Przed urzędami stanu cywilnego urzędnikami byli księża. I to, co Państwo widzicie, to jest faktycznie księga urodzeń dla Podgrodzia. To jest coś, co zeskanowałem w tym tygodniu. Natomiast ta księga pochodzi z parafii, z kancelarii parafialnej. Te wszystkie księgi są udostępnione u nas na stronie internetowej, można je przeglądać bez żadnego ograniczenia. I to jest zapis, który został prowadzony jeszcze przez Austriaków. Jak Państwo widzicie, były prowadzone w języku łacińskim. Natomiast łacina nie jest tak konieczna, aby je rozczytywać, naprawdę, dlatego że większość z tych, z tych większość, ten schemat się powtarza po prostu w każdym akcie. Więc znając to, co oznacza każda kolumna, jesteśmy w stanie dojść, wyciągnąć informacje, których potrzebujemy. I tak, idąc od lewej strony, mamy liczbę porządkową, potem mamy dzień i miesiąc. Tam są dwie daty. Pierwsza to jest data urodzenia, drugie to jest data chrztu. Następnie mamy numer domu. W pierwszym akcie e, nie został wpisany. E, potem mamy imię e, ochrzczonej osoby. To jest Józefa. Zaraz potem widzicie Państwo datę śmierci. Czasami to się zdarzało, że jeżeli ksiądz udało mu się odnaleźć metrykę urodzenia, to przy okazji wpisywał sobie, że ta osoba już nie żyje i kiedy, kiedy zmarła. Dalej mamy wyznanie, czyli czy ktoś był katolikiem, czy nie.
Następnie mamy płeć, chłopiec lub dziewczynka. Tam jest taka kreska pod dziewczynką, więc wiemy, że to jest Józefa, a nie Józef. A dalej mamy rodziców, czyli mamy Adalbertus, to jest Wojciech po łacinie, Wojciech Nowak, no i tam są sprecyzowani jego rodzice. Po prawej stronie mamy mamę, czyli mamy Annę, chyba tam jest Tokarz, Falarz, tak? A, no i też sprecyzowanych ich rodziców, jej rodziców. No i po prawej stronie mamy rodziców chrzestnych. I jeżeli będziemy sobie tak przechodzić z aktu do aktu, to tak naprawdę to wszystko jest powtarzalne. Te imiona po łacinie nie za bardzo się różnią tak naprawdę od polskich. Mamy Stanislaus, no to będzie Stanisław, Petrus, no to wszyscy wiemy, że to będzie Piotr. To jest, jest, jesteśmy w stanie się domyśleć. Tym bardziej znając nazwiska z regionu, jesteśmy w stanie, nawet jeżeli kaligrafia nam na to nie pozwala, to jesteśmy w stanie wydedukować. Już Państwo, Państwu się to udało. A to jest Księga Małżeństw. Zapis jest identyczny, również jest prowadzona po łacinie, no ale schemat jest ten sam, czyli mamy liczbę porządkową, pierwszy, pierwsza kolumna, potem mamy dzień i miesiąc zawarcia małżeństwa, a potem mamy numer domu, to jest numer domu małżonka, czyli mamy Matias, czyli Maciej Klis, wdowiec. I tam dalej jest sprecyzowane e, e, są dane e, jego małżonki, która zmarła. Potem mamy również wyznanie, wiek, tam taka data jest e, tak bardzo pionowo rozciągnięta, to jest data urodzenia. Dalej mamy stan cywilny, czyli czy był kawalerem, czy wdowcem. Mamy linię przy wdowcu, czyli jest wdowcem. A, I analogicznie po prawej stronie mamy to samo, czyli dla małżonki mamy numer domu, tam jest siedemdziesiąt osiem i widzę Agatę Pyskały, coś takiego? Pyskaty? Być może. To jest akurat księga z Urzędu Parafialnego w Zawadzie, więc ja tych nazwisk nie za bardzo też... Tak, ja bardziej tutaj e, pilzneńskimi nazwiskami jestem w stanie odgadywać. A, no i analogicznie mamy wyznanie, mamy e, datę urodzenia, stan cywilny, no i po prawej stronie mamy świadków.
Chyba wiek powinien być jeszcze. Chyba wiek powinien być jeszcze.
E, wiek tam jest wpisany. Czasami wpisywali po prostu cyfrą wiek.
Nie, cyfrą pisałem.
Tak, ale tutaj akurat mamy datę. Jest tam taka bardzo rozmyta, tak bardzo pionowo rozpisana. No i Księga Zgonów. To jest Księga Zgonów dla Dębicy.
I analogicznie mamy liczbę porządkową, potem daty, numer domu. Tutaj widzimy cała kolumna, nie zostało w ogóle wpisany żaden dom, numer domu. Dalej mamy informację, kto zmarł, a potem mamy wyznanie, płeć, ile, ile żył. I tutaj tak samo mamy daty. Tutaj już nie mamy właśnie określonego, nie wiem, pięćdziesiąt, czterdzieści lat, tylko mamy datę. Um, potem mamy przyczynę zgonów i jeszcze adnotację. I te księgi z Urzędu Stanu Cywilnego są opublikowane u nas na stronie internetowej, która, to jest archiwum cyfrowe, które wygląda w ten sposób. Tutaj są dwa zdjęcia. Po lewej stronie wszystko jest podzielone miejscowościami, czyli mamy Bielowy, Borową, Brzostek, Czarna, Dębice, Tęborzyn, Dobrków i tak dalej, i tak dalej. Po wybraniu miejscowości ukażą się Państwu wszystkie księgi, które są przypisane konkretnej miejscowości, czyli tam znajdziemy księgi chrztów, małżeństw, zgonów. Może też się okazać, że znajdziemy tam katastry, jeżeli udało nam się je zdobyć z Lwowa. I co potem? Urzędy Stanu Cywilnego przechowują księgi tak naprawdę od mniej więcej tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. A to są kopie, które nie zostały nigdy przekazane do Archiwum Diecezjalnego w Tarnowie, ale zostały przekazane do Urzędu Stanu Cywilnego. Jeżeli chcemy szukać wcześniej, księgi metrykalne zostały wprowadzone w szesnastym wieku. To jest e, a, dzięki e, so, so, jako postanowienie Soboru Trydenckiego. I a, księża od tamtej pory mieli obowiązek prowadzenia trzech ksiąg. Była to Księga Chrztów, Księga Małżeństw i Księga Zgonów. Każda z tych księg, ksiąg była prowadzona w dwóch egzemplarzach. Pierwszy, pierwopis, czyli oryginał, w którym e, zapisywano e, zdarzenia jako pierwsze. No i, pro, no i księża jeszcze prowadzili drugą, tak zwaną kopię. Czasami robili to e, od razu, czasami uzupełniali kopię raz na rok, czasami raz na pół, pół, pół roku, różnie bywało. No ale takie kopie były odsyłane właśnie do Archiwum Diecezjalnego w Tarnowie. I to są daty początkowe tych wszystkich ksiąg, które znajdują się w Tarnowie i dla Pilzna. Księgi Chrztów od tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku. Małżeństw również i Księgi Zgonów do od tysiąc siedemset trzydziestego dziewiątego roku. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mają Państwo szczęście i przodek nie emigrował do innej, do innej miejscowości, to macie Państwo bardzo dużą szansę, że odnajdziecie i stworzycie wywód przodków do tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku. A nawet i dalej, dlatego że w tym akcie z tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku będą sprecyzowani rodzice. Czyli tak naprawdę już wchodzimy w pierwszą połowę siedemnastego wieku.
Dalej mamy Dobrków. Dobrków, chrzty małżeństwa i zgonu od tysiąc osiemset trzynastego roku. Łęki Górne, parafia, którą jestem bardzo zainteresowany, Księgi Chrztów od tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku, co jest bardzo ładnym wynikiem, dlatego że wiele tych ksiąg po prostu płonęło, gniło albo po prostu znikały. Małżeństwo i zgony od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. I teraz Machowa. Machowa, czyli moja wieś ojcowska, Księgi Chrztów, Małżeństw i Zgonów od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ale Machowa to, są, to jest akurat data, kiedy te księgi zostały stworzone, ponieważ pobudowano wtedy kościół parafialny w Machowej. Ale kościół parafialny w Machowej był powiązany z Łękami Górnymi i tak naprawdę do dwudziestego wieku był ekspozyturą parafii w Łękach Górnych. Więc jeżeli tak naprawdę księgi chrztów, zapisy chrztów dla Machowej przed tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym rokiem należy szukać w Łękach Górnych. Czyli tak naprawdę w praktyce wychodzi na to, że dla Machowej księgi chrztów zaczynają się również od tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku. No i Zwiernik, księgi chrztów od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego i małżeństw i zgonów od tysiąc osiemset ósmego roku. Polskie Towarzystwo Genealogiczne prowadzi mały projekt, który nazywa się Geneteka. Dzisiaj sprawdzałem, ilość danych zbliża się do sześćdziesięciu milionów. Projekt polega na tym, że wolontariusze z całej Polski otwierają skany, które zostały zrobione na parafiach, w urzędach stanu cywilnego lub w innych miejscach i przepisują dane z, do arkusza kalkulacyjnego, jeden po jednym, a tak naprawdę jedna księga to jest kilka tysięcy wpisów, więc to jest ogrom pracy. I w momencie, kiedy taki wolontariusz skończy, wszystko jest przesyłane właśnie do tej bazy danych, która jest również nieograniczona tak naprawdę, jeżeli chodzi, nie trzeba tworzyć żadnych kont, nie trzeba nic płacić, to wszystko jest pro bono publico. I tutaj to jest akurat, są wpisy na podstawie skanów z Urzędu Stanu Cywilnego w Pilźnie, które zrobiłem. Tutaj wolontariusz wykonał tą pracę i mamy dla tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku mamy parafię Pilzno, Lipiny, razem, czasami są jeszcze sprecyzowane przysiłki, czyli mamy Rędziny, Kozią Wolę albo po prostu Lipiny. I mamy tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok, Roman Curyło, ojciec Michał, matka Anna, nazwisko matki Bańdur. Ciekawym tematem jest jeszcze, są jeszcze koperty dowodowe. To jest moja, to jest akurat moja babcia. E, tutaj pan zapytał, co mnie, kto mnie do tego wszystkiego może nie namówił, ale zainspirował. To jest moja babcia. E, i to jest jej koperta dowodowa. Obowiązek dowodowy został wprowadzony w Polsce na początku lat pięćdziesiątych.
A żeby, żeby otrzymać pierwsze dowody osobiste, należało przedłożyć szereg dokumentów. To zazwyczaj był właśnie wyciąg metrykalny urodzenia, taką krótką ankietę personalną, czasami trzeba było jeszcze sprecyzować miejsce pracy, zameldowania i tak dalej, i tak dalej. I te dokumenty są przetrzymywane w urzędzie gminy. One są udostępniane krewnym w linii prostej, czyli dla mnie to będą rodzice, dziadkowie, pradziadkowie lub moje dzieci, wnukowie, prawnukowie. A takie one... Niestety jest jeden mały problem, dlatego że one były niszczone. Niszczone do po dziesięciu latach od śmierci osoby, która posiadała ten dowód osobisty. Tutaj mogę dać przykład. Mój dziadek zmarł w dziewięćdziesiątym piątym roku, w Dębicy już takiej koperty dowodowej nie, nie, nie dostanie, niestety. Aby otrzymać taką kopertę dowodową, należy złożyć wniosek do urzędu gminy. Na naszej stronie internetowej jest taki krótki, pora-, krótki poradnik z formułką, którą można skopiować i złożyć taki wniosek. Panie w urzędzie w Pilnie są przemiłe i nie będą robiły żadnego problemu. Koszt udostępnienia czegoś takiego to jest trzydzieści jeden złotych, to jest opłata skarbowa. Z opłatą skarbową też jest różnie, jak to bywa w urzędach. Dlatego, że ustawa mówi, że udostępnia się skany za dokumentację związaną z dowodem osobistym. I teraz, no właśnie, jak to zinterpretować? Każdy urząd robi to inaczej. Jeden urząd powie, że trzydzieści jeden złotych za całość pliku dokumentu, nieważne czy ktoś miał dziesięć, na przykład dziesięć dowodów za życia, dalej będzie trzydzieści jeden złotych. Problem robi się, jeżeli ktoś miał dziesięć dowodów osobistych i trafił na urząd, w którym interpretacja jest inna, gdzie wydają koperty dowodowe trzydzieści jeden złotych za jeden dowód, za dokumentację związaną z jednym dowodem osobistym. Czyli jeżeli ktoś miał dziesięć dowodów, należy to pomnożyć przez trzydzieści jeden. I teraz metryczki dowodowe. Jak wspomniałem, koperty dowodowe były niszczone, niestety. No, bardzo nad tym ubolewam, dalej mnie boli serce, jak o tym myślę. Ale jest jeszcze coś takiego jak metryczka dowodowa. Metryczka dowodowa zawiera podobne informacje. Tutaj mamy określenie wzrostu, koloru oczu, znaki szczególne. Mamy również informacje o małżonku, rodziców, tak, są rodzice i miejsce zameldowania. Te koperty dowodowe, one nie są przechowywane w urzędach gminy. One są przechowywane w Archiwum Państwowym w Warszawie, a konkretnie, a konkretniej w oddziale w Milanówku.
Aby je otrzymać, trzeba pobrać formularz. Również jest poradnik na naszej stronie internetowej. I po uzupełnieniu tego formularzu należy sprecyzować stopień pokrewieństwa. Nie potrzebujemy tutaj żadnych jakichś odpisów aktu, żeby wskazać pokrewieństwo z daną osobą. Wystarczy po prostu sprecyzowanie, czy to był wujek, żona wujka, syn wujki, żona i tak dalej, i tak dalej. Nikt tego nie sprawdza, ale jednak sprecyzowanie jest konieczne. Jeżeli będą Państwo składać taki wniosek, to jest moja rada, w związku z tym, że czas oczekiwania to jest jeden rok. Dlatego, że zainteresowanych jest bardzo dużo i nierzadko w formularzach wypisują po dwadzieścia osób, a archiwiści muszą po prostu szukać jeden po jednym, no i stąd wynika ten okres oczekiwania. Jeżeli będą Państwo składać taki wniosek, to gorąco zachęcam, aby e, zrobić to z potwierdzeniem odbioru. Żeby się nie okazało za rok po prostu, że list nie doszedł i będziemy czekać kolejny rok. ZUS. To jest chyba jedno z najmniej, e, nie wiem, czy mogę powiedzieć popularnych, ale może niespodziewanych miejscach, w których można szukać jakichś dokumentów. ZUS powstał na początku dwudziestego wieku a, i do celów obliczenia świadczeń emerytalnych i tym, i tym, i tym podobnych należało przedłożyć pewne dokumenty. Ale to, jakie dokumenty były przekładane, to szczerze mówiąc ja się troszeczkę zaskoczyłem, dlatego że poza takimi normalnymi świadectwami pracy to bardzo często się pojawia. Po lewej stronie jest kwestionariusz mojego dziadka, dziadka Romana z Machowej. I tam sprecyzował, że od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego przebywał przy rodzicach, czterdziesty, czterdziesty trzeci pracował w niemieckiej firmie w Kuskowie, a czterdziesty czwarty, czterdziesty piąty pracował w hufcu w lesie w Machowej, czterdziesty szósty, pięćdziesiąty siódmy pracował sezonowo w lesie w Machowej i od pięćdziesiątego siódmego pracował w Tarnowie na Chemobudowach Kraków. Z jeszcze z innych takich dokumentów, których się nie spodziewałem, to jest książeczka wojskowa mojego dziadka, która jest pokazana po prawej stronie, dziadka Michalskiego. Nie, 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 tak się zastanawiałem, jak to nazwać po prostu, ale jedno, jednak to było jedno z tych źródeł, które, których się nie spodziewałem po prostu. Nie sądziłem, że ktoś przedłoży do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych książeczkę wojskową.
Znaczy był to okres ubezpieczeniowy, więc, więc trzeba należało przedłożyć.
Tak, ale jednak mimo wszystko, jednak człowiek się spodziewa jakichś świadectw pracy, czegoś takiego, prawda?
Z ustawy wynika, że, że Się dojrzało stan.
Dokładnie. A z innych dokumentów. To jest życiorys odręcznie spisany mojego pradziadka Leona Michalskiego, który również znajdował się w, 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 w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. I tutaj oczywiście ten życiorys to nie jest, nie jest opisane jego życie, prawda? Tutaj on się bardziej skupił na jednym przebiegu zawodowym. Ale jednak...
Który rok urodzenia?
Słucham?
Który rok urodzenia?
tysiąc dziewięćset szósty, piątego marca.
Rówieśnik mojego ojca.
No i taki życiorys udało mi się uzyskać, łącznie ze zdjęciem. W Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych wydaje się dokumenty osobie najbliższej, cokolwiek to znaczy. Nie ma sprecyzowanego pokrewieństwa. Nie, Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie pobiera żadnej opłat za udostępnienie tego. I co istotne, wydają oryginały. Więc nie otrzymacie Państwo kserokopii, kopii, skanów, tylko po prostu oryginał powędruje do Państwa. Idąc dalej, biorąc za przykład moją babcię, Archiwum Państwowe w Rzeszowie. Znajduje się zespół o nazwie Liceum Ogólnokształcące w Rzeszowie, w którym możecie Państwo też bez większych problemów uzyskać świadectwo dojrzałości i ewentualne załączniki, które były niezbędne w szkole. Okres oczekiwania to też myślę, że tak od miesiąca do trzech, opłata to tylko wykonanie skanów, tam chyba jest dwa złote za jedną stronę. I kończąc, uniwersytety. Uniwersytety również posiadają swoje archiwa. Jeżeli ktoś z Państwa krewnych kontynuował naukę na uczelniach wyższych, możecie Państwo skontaktować się to akurat był Uniwersytet Jagielloński w Krakowie. Wystarczy po prostu sprecyzować, kogo szukacie, kiedy mniej więcej był studentem i takie dokumenty również uzyskacie. Odręcznie spisany życiorys z najważniejszymi faktami z życia, podanie. Czasami jeszcze do tych, do tej dokumentacji dołączanych jest, są jeszcze inne dokumenty, na przykład um, opinia z przebiegu praktyk, oceny z egzaminów, a nawet zdarzyło się, że otrzymałem egzamin, więc jest to coś, czego również się nie spodziewałem. I na samym końcu to są strony internetowe, internetowe, o których wspominałem. Pierwsza to jest strona internetowa stowarzyszenia, na której wszystko publikujemy. Dalej odnośnik do naszego archiwum cyfrowego. Tam znajdują się wszelkie skany, które udostępniamy. No i trzecie, wydaje mi się, Jest bardzo istotne, geneteka, czyli to jest ten projekt zarządzany przez Polskie Towarzystwo Genealogiczne, w którym wolontariusze przepisują dane z ksiąg metrykalnych i wszystko udostępniane. I wszystko jest udostępniane. Jeżeli są Państwo zainteresowani, mamy, mam ze sobą wizytówkę. Tu jest podany adres e, strony internetowej, jest podany adres e-mail i mój numer telefonu. Jeżeli chcecie, to zapraszam do kontaktu. I jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie i życzę powodzenia w poszukiwaniach genealogicznych. Dziękuję.
Ja też chciałam bardzo serdecznie podziękować panu Marcinowi. I tak wstępnie rozmawialiśmy, że może będziemy kontynuować na przykład co kwartał takie spotkania i do tego myślimy też o takich spotkaniach warsztatowych. Byłyby to spotkania w mniejszym kręgu i to byłyby już typowo tworzenie drzew genealogicznych. Myślę, że osoby, które byłyby zainteresowane, mogłyby się zgłosić i w takich małych, na takich małych warsztatach spróbować zrobić już coś konkretnego. Także będziemy informować na naszej stronie. Osoby zainteresowane, myślę, że będą się zgłaszać. Dziękujemy bardzo.